Kanał prawie skończony. Druga świetlówka podłączona, gniazdko też. Zostało tutaj, wczoraj wstawiałem ten kątownik, murowanie skończone wcześniej. Tutaj tak to obsadziłem. Po niedzieli zalejemy to, bo na razie już nie ma czasu na to. Tak to tu wygląda. Zaraz zejdziemy na dół. Nawet to wyszło, powiem wam. Nawet to wyszło jakoś. Tak. Tutaj mniejsza została do zalania, ale to nie robi. Tu już jest wszystko podłączone, zaszpachlowane, zamalowane. Powiem wam, jak samochód stoi. Tutaj. No to spód jest fajnie doświetlony. Jeszcze zobaczymy już, jak to będzie na gotowo. Kurde. A. Tutaj też już obsadziłem to, żeby nam zaprawa nie wypływała. To jeszcze musi sobie doschnąć, bo świeże. Robiłem to wczoraj, ale jeszcze nie zaschnięte. Klej bodajże poszedł do płytek. Także tak to wygląda i kanał nam się powiększył. Powiększył nam się o metr dwadzieścia. O metr dwadzieścia. Elegancko jest, jak samochód stoi tył w tym miejscu, to tutaj mamy swobodne wejście. Zostaje te osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt centymetrów, żeby sobie swobodnie wejść. No i mamy kanał na gotowo. Jest tydzień później, czy półtorej może. Wejdziemy sobie. Tu jest aż zawidno raz. Tak wygląda. Remont się przeciąga, dlatego że jak zrobiłem kanał, mówię, to od razu trzeba pomalować ściany, sufit. Dołożyliśmy na suficie ledy dzielone. Już wam pokazuję. Tutaj jest tak, tamta strona i ta strona. Światełko w kanale gasimy.
Fajny jest efekt. Tutaj jeszcze ta strona mi została do pomalowania. Tylko trzeba to najpierw wszystko powynosić, przesortować. Fajny jest efekt, jak samochód stoi w garażu. Wtedy ładnie światło nam pada albo na tą stronę auta, albo na drugą. Zależy, przy której stronie chcemy pracować. Ładnie to wyszło. Ładnie to wyszło. Tu jest transformator na dwanaście woltów. Eee, tutaj jest drugi. Świetlówki stareśmy zdjęli, pójdą gdzie indziej. Ściana. Tablice były pozdejmowane, to było malowane wszystko. Tak jak mówię, zostało mi tutaj. Jeszcze to chwilę potrwa. No a i remont się przeciąga, a jak już ściany umalowane, to trzeba i podłogę pomalować. Bo jak to teraz wygląda, nie? Już kolejny projekt stoi na podwórku. Tylko skończę garaż i zabieramy się za następne prace. A będzie kilka ciekawych rzeczy odnośnie sadownictwa, rolnictwa, które Was na pewno zainteresują. Pozdrawiam i do następnego.